Witajcie w kolejnym odcinku z gry Workers and Resources Soviet Republic. Y, To jest kolejny, wiadomo, odcinek poradnika. W dzisiejszym odcinku, jak już widzicie po tytule oraz miniaturce, zajmiemy się y, podstawową rzeczą, która właściwie jest najważniejsza, y, która zapewnia nam to jakby to, że będziemy płacić mniej pieniędzy, będziemy mniej tracić, bo mam na myśli tutaj samowystarczalność. Będziemy budować sami, a nie za pomocą surowców z, z zagranicy, więc wszystko będziemy mieć tak jakby... Yy, nie będziemy musieli za to płacić, tylko budujemy to własnoręcznie, w taki sposób. Yy, ale pierwsze, co do tego potrzebujemy, to biuro budowy, które znajdziemy w zakładce budownictwo. Tutaj mamy, mamy tutaj trzy. Mamy jedno, które służy do budowania torów, yy, takie, które służy do budowania budynków, dróg. Tak samo jak to drugie, tylko że tutaj mamy jeszcze helikopter w dodatku. Nie wiem, nie wiem, co daje helikopter tak dokładnie. Aczkolwiek ja myślę, że do takiego miasta polecałbym raczej zbudować to zwykłe. Tak, takie właśnie jak ja tutaj postawiłem sobie obok. I podstawową rzeczą, którą mamy tutaj, są te wszystkie materiały, łącznie z robotnikami. I mm, oczywiście są budowy, które nie będą wymagały niektórych z tych yy, materiałów, temu też nie musimy ich przypisywać do niektórych, ale na przykład yy, tutaj dam, damy sobie buduj samodzielnie, budujemy sobie drogę, to widzimy, że do tej drogi potrzebujemy budow-, yy, robotników, żwiru i asfaltu. No to musimy sobie w tym przypisać robotników, żwir i asfalt, po to, aby móc to wszystko budować. No wiadomo, robotników przypisujemy poprzez nadanie im stacji albo przystanku, czyli po prostu klikamy sobie tak i mamy zaznaczone. Chociaż idąc dalej, yy, mamy tutaj żwir, no to przypisujemy po prostu najlepiej raczej z, myślę, że z jakichś magazynów. Tak samo asfalt akurat trzeba z wytwórni asfaltu, która znajduje się tutaj. No i od razu też wam mogę powiedzieć, że tutaj na górze mamy materiały, które potrzebne są do budowy tego, czyli widzimy, że aby stworzyć tą wytwórnię asfaltu, potrzebujemy tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć robotników, dziewiętnaście ton żwiru, czterdzieści ton stali, dwadzieścia pięć ton betonu, piętnaście ton asfaltu i osiem i cztery dziesiąte tony części mechanicznych. Oczywiście ja wam pokażę, jak to wszystko yy, po, pozdobywać.
Tylko myślę, że podzielimy sobie ten, ten, te odcinki z samowystarczalności na kilka części. To będzie pierwsza część, a myślę, że łącznie części będzie dwie lub trzy. Zobaczymy też, jak nam się to uda wszystko wyrobić. No. Yy, także jak widzieliście na przykład na podstawie tego, nie trzeba mieć wszystkich części, bo na przykład nie są tutaj wymagane części elektroniczne, nie są wymagane cegły tak samo i nie są wymagane prefabrykaty. No to, ale na przykład, jeżeli weźmiemy sobie jakikolwiek blok, no tutaj te prefabrykaty już są wymagane, więc raczej to jest taka rzecz, która by była raczej obowiązkowa i warto, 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 warto o nią zadbać. I tak jak widzicie, przez to, że budujemy samodzielnie, to nie, nie pobierają nam pieniędzy, tylko materiały bierzemy własne, ponieważ nie musimy wtedy za nie płacić. No, a tutaj jeszcze możemy, możemy, właściwie musimy kupić sobie te wszystkie, yy, wiadomo, pojazdy, które będą odpowiadać nam do każdej kategorii. Wiadomo, autobus do robotników, wywrotka na przykład do żwiru, do czego jeszcze tutaj jest? Do żwiru, asfaltu może być. Mm. No, ogólnie to wiecie, o co chodzi. No. I patrząc się tak na początek, to trzeba by to wszystko ogarnąć. Czy to, czy możemy mieć z tego wszystkiego źródło, ponieważ to jest najważniejsze. No dobra, robotnicy są wymagani. Mamy tutaj yy, przystanek, no to myślę, że tutaj po prostu sobie go przypiszemy bez większego problemu. Żwir. Żwir w naszej republice mamy sporo. Tutaj jest żwir, tutaj, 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 ale nie mamy nigdzie kopalni. Także takową właśnie kopalnię trzeba by sobie tutaj postawić. Przełączę sobie na ruble. Eee, taki, taki kamieniołom sobie tutaj damy. Do kamieniołomu nie potrzeba nam, z tego co pamiętam, robotników, ponieważ możemy tutaj mieć koparki, które będą nam kopać zamiast... Nie wiem, czemu nie mogę tego wybudować. O, mogę. Które będą nam kopać zamiast robotników, także jeżeli postawimy sobie koparkę, no to ona już tutaj będzie działać sobie bez większych problemów. Tylko nie wiem, czemu ona ucieka. Eee... Aha. Dobrze, nieważne. Dajemy sobie tutaj podstację. A, pojechali na stację benzynową, okej.
No dobrze. To obok musimy sobie zbudować yy, budownictwo. Potrzebujemy sobie zbudować yy, zakład przeróbki kruszywa, żeby przerabiały się nasz kam- nasze kamienie na żwir. Postawimy go obok. Wiadomo. Najroz- najrozsądniejsza opcja. I nie wiem, czy by nie postawić sobie w sumie od razu tutaj też magazynu, żeby to nam się składowało e, w tym miejscu. Ja myślę, że mały wystarczy póki co. Tak, tak, o. No i tutaj sobie dociągniemy od razu e, autobusik jakiś mały. Taki myślę, że na pewno starczy. Ok. Oraz teraz potrzebujemy jeszcze, bo tutaj się nie da z kamieniołomu zrobić taśmociągu, więc potrzebujemy wziąć sobie yy, wywrotki, na przykład jakieś takie dwie, ponieważ mamy dwa kamieniołomy, i brać sobie kamienie dotąd i tak samo z tym. Więc tutaj będziemy mieć przypisane źródło żwiru. Więc możemy sobie już zaznaczyć żwir tutaj. Ok, następną rzeczą jest asfalt, w tym, który też jest rzeczą obowiązkową, bo chyba nawet do budowy bloków jest potrzebny asfalt, z tego co kojarzę. Jest potrzebny. Więc yy, weźmiemy sobie też budownictwo, wejdziemy. Tutaj mamy wytwórnię asfaltu, która wymaga od nas masy bitumicznej oraz żwiru. Yy, żwir można sobie wziąć stąd. Jednak nie wiem, czy to jest sens takie, takie coś budować, ponieważ masa bitumiczna wtedy będzie za daleko. No, nie wiem w sumie, zobaczymy. Zbudujmy to, myślę, że bardziej... O, może tutaj będzie dobre miejsce. Wiem, jak to zrobimy. Tutaj damy przystanek.
I z tego przystanku tutaj budynki to skierujemy ich tutaj, żeby nie chodzili mi tutaj, tylko, tylko i wyłącznie tutaj i tutaj. Yy, a tutaj mamy naszych pracowników, a autobusik, który tędy kursuje, jest gdzie? Nasz autobus. Zmienimy mu trasę, żeby przyjechał tutaj, na ten przystanek. Czwórkę. I tutaj będziemy mieć masę bitumiczną stąd, a żwir będziemy mieć stąd. No i wszystko będzie śmigać sobie wtedy. Wywrotka. No też taką małą, myślę. Żwir. Mamy wszystko podprowadzone. Poza jeszcze yy, cysterną taką małą wystarczy w sumie. Ewentualnie w przyszłości to zmienimy. O, no i teraz będzie już będzie już lepiej. I będziemy mieć już kolejne źródło przypisane, czyli yy, asfalt będziemy mieć tutaj beton. To jest też kolejna ważna rzecz. Yy, beton, musimy mieć betoniarnię, którą będziemy mieć przez żwir i cement. No to myślę, że przypiszemy sobie to też gdzieś tutaj obok. Tutaj niestety nie da się, bo są tory. Aczkolwiek gdzieś tutaj obok by się raczej dało dać. Myślę, że tutaj na przykład. Tylko jeszcze potrzebujemy pozyskiwać cement. Więc damy sobie, wejdziemy sobie tutaj i poszukamy cementownia. O, mamy. No to potrzeba węgla, żwiru. My węgla nie mamy w naszej republice, z tego co pamiętam. A węgiel najbliższy jest, no tak, jakiś dystans od nas, więc nie będziemy go mieć za bardzo. Ale cementownię musimy postawić jakoś tutaj. No to zbudujemy sobie to tutaj.
I trzeba będzie dodatkowy autobus zbudować. Znaczy postawić właściwie, nie zbudować. Okej. Tutaj będzie się nasz beton zaraz tworzyć już. Yy. I musimy sobie tutaj kupić tylko węgiel, bo nie mamy w jaki sposób go, bo, go otrzymać. A żwir, wiadomo, weźmiemy sobie stąd obok yy, wywrotka i przypiszemy sobie żwir tutaj. Będziemy go mieć tutaj. Będzie się nam produkował cement, a cement będziemy przetransportowywać tutaj do betoniarni. Zrobimy sobie od razu też na cement, materiały sypkie to jest cement, tak? No dobra. Czyli można by powiedzieć, że kolejny, kolejny materiał mamy przypisany. Tutaj mamy betoniarnię. Stal, no to stal będziemy sobie brać po prostu stąd. Huty stali, ponieważ mamy ją. Cegły raczej się nam nie przydadzą. Na razie, chociaż może w późniejszym etapie, ale cegły po prostu robimy sobie z węgla. Tutaj yy, jest, czekajcie, cegielnia. Sam węgiel wystarczy, żeby wyprodukować cegły, więc jeżeli ktoś by po prostu chciał to postawić tu blisko może gdzieś kopalni węgla, żeby od razu były transportowany węgiel właśnie do cegielni. Deski, no to po prostu bierzemy sobie miejsce wycinki drzew. Yy, myślę, że damy gdzieś w jakimś takim miejscu, może być tutaj niby, hmm, tutaj by było najlepiej w sumie. No to zróbmy sobie tutaj. Yy, a obok musimy dać sobie tartak.
Musimy sobie tutaj drogę rozwalić i naprawić rurę. No i okej. Tu jeszcze sobie dobudujemy drogę. I tutaj zbudujemy sobie yy, miejsce wycinki drzew. Tutaj potrzebujemy maszyn, które nam będą wozić te deski. Weźmiemy sobie taką... Drewna i tak jakoś dużo nie potrzebujemy póki co, więc zrobimy sobie takie, taką podstawową y, wywrotkę. Ha, tak, to jest wywrotka chyba. Albo to jest bardziej otwarta skrzynia. Tak. No dobra. I potrzebujemy tu jeszcze w takim razie przystanek, którym, do którego wiadomo, trzeba przypisać jakiś inny przystanek w mieście. Nie wiem który, bo ten już ma dość spory ruch. Tych robotników brakuje. Myślę, że ten mógłby być odpowiedni. Więc weźmiemy sobie pojemność całkowita, autobus taki. Damy tutaj. Tak. I będziemy mieć przypisane kolejne źródło, czyli deski. Będziemy mieć przypisane z stąd. Prefabrykaty jeszcze do tego wrócimy. Jest to jedna z ważniejszych rzeczy, jak wiadomo. A co do części mechanicznych, no to je pozyskujemy w bardzo prosty sposób. Po prostu yy, musimy, musimy sobie znaleźć zakłady mechaniczne i po prostu stawiamy je blisko huty stali i produkuje nam się części mechaniczne z, z jedyne z samej stali, więc nie ma tu nic skomplikowanego. A części elektroniczne wymagają od nas tworzywa sztucznego oraz stali i chemikali. Także Do tych pozostałych rzeczy przejdziemy sobie w następnym odcinku. A w tym odcinku byłoby raczej już na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, czegoś nie rozumiecie, chcielibyście o coś zapytać, to zadawajcie wszystko w komentarzach. Ja na to odpowiem. A my widzimy się, słyszymy się właściwie w następnym odcinku, który będzie już niebawem. Także do usłyszenia, cześć.